Członkiem Unii Europejskiej została Chorwacja. Czy Europejska Karta Ubezpieczenia Zdrowotnego, która gwarantuje nam dostęp do leczenia w miejscu wakacyjnym, będzie działała także w tym kraju?
Byliśmy do tego przygotowani i wydajemy od 1 lipca wydajemy kartę EKUZ również na Chorwację. Będzie ona obowiązywać w Chorwacji, będzie honorowana.
Dużo mieszkańców Rzeszowa, regionu przychodzi odbierać karty EKUZ obecnie. Trzeba liczyć się z oczekiwaniem w kolejce?
Mniej więcej od połowy czerwca tworzą się, mamy taki punkt szczytowy, tworzą się małe kolejki, trzeba odczekać w kolejce, ale cały czas karta EKUZ wydawana jest na bieżąco, więc w tym dniu, w którym złożymy wniosek, kartę odbieramy.
W związku z tym, że w lipcu mamy bardzo długie kolejki do EKUZ-ów, to postanowiliśmy wydłużyć dzień pracy i zapraszamy wszystkich, którzy nie mogą skorzystać i wybrać sobie EKUZ-a w godzinach swojej pracy, czyli od 8 do 16, aby przybyli do nas we wtorki i w czwartki. Wydłużamy dzień pracy do 18.